Kraków, siedziba królów, dawna stolica Polaków. To właśnie tu rodziła się w bólu Polska szlachecka. Oto jego serce, wzgórze wawelskie, Wawel. Ale czy na pewno? Przepraszam, yy, przepraszam pana bardzo.
Tak? No tak.
E, czy słyszał pan, że w tym roku siedemnasta Łódzka Drużyna Harcerzy jedzie na turniej drużyn puszczańskich?
A, siedemnastka, tak, tak! Specjalnie dla niej kupiłem dekoder, żeby móc oglądać ich na żywo. Żona mi już od miesiąca łeb suszy, bo puściłem na to całą pensję. Naprawdę, straszne. Nie mogę. Mm, siedemnastka, ole! Siedemnastka, ona jest najważniejsza.
Tak? A wie pan co, całkiem przypadkowo e, mam tutaj model siedemnastaka, skala jeden do jeden.
Tak. A ja. Nie no, niech pan nie żartuje.
Panie, cymes, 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 cymes.
No panie, panie. Dawać, dawać, dawać. Nie no. Siedemnastaczek jak ta lala.
Proszę tylko, proszę tylko spojrzeć na te proporcje, na te pagony.
Super, podoba mi się, podoba.
Oryginalna siedemnastka, proszę, oryginalna plakietka.
Brawo, brawucha, brawucha.
Co, podo- podoba się panu? Tak?
Biorę, biorę kolejną pensję, puszczę na niego.
Tak? Dobrze, dobrze.
Jeszcze miesiąc żony, nie.
Ale proszę mi nam tylko powiedzieć na koniec, yy, jak pan ocenia szanse siedemnastaków?
No nie wiem, no nie wiem, czy podołają przy takiej konkurencji, to jest ciężkie, naprawdę.
Nie no, panie, dadzą radę.
No tak, dadzą radę, dadzą.
No, dziękuję panu bardzo.
No, to bieremy, bieremy, bieremy go. Chodźcie, chodźcie. Ha. Mój siedemnastaczek.
Ale tu nudno.
Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze. Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze.
Lot brygada, ławka, trawa. Ziomal rapa, ja mam fiata. W środku głośnik tysiąc wata. Koło trawa jest zabawa. Trawa to murawa.
Trawa to murawa.
Ta trawa to murawa.
Ta trawa to murawa.
Trawa to murawa.
Trawa to murawa.
Trawa to murawa. Lot brygada, ławka, trawa.
Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze. Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze. Siedzimy, czekamy, będzie dobrze.
Kto tu przyjdzie, ten nie wyjdzie. Kto przyjedzie, nie odjedzie. Nie ma kasy, mamy wczasy. W koło trawa pierwszej klasy. Żeby było jasne. Ta trawa to murawa.
Ta trawa to murawa.
Ta trawa to murawa.
Ta trawa to murawa.
Siedzimy, czekamy. Będzie dobrze, sobie radę damy. Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze.
Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze. Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze.
Siedzimy, czekamy. Będzie dobrze, sobie radę damy. Będzie dobrze, siedzimy, czekamy. Będzie dobrze, sobie radę damy. Będzie dobrze.
Jedyna taka drużyna. Jedyny taki wyjazd. Po prostu. Siedemnastka w Krakowie.